Wątroba, nasz główny filtr, nasze laboratorium biochemiczne, wykonuje jednocześnie pięćset funkcji, ale ma jedną fatalną cechę – nigdy nie boli. Możemy latami nosić w sobie tlący się stan zapalny, stłuszczenie wątroby, a nawet zwłóknienie, a jedynymi objawami będą zmęczenie i uczucie ciężkości po jedzeniu. Przywykliśmy myśleć, że ratunek leży w drogich tabletkach. Istnieją jednak kasze, które współczesna dietetyka nazywa złotym kapitałem zdrowia. My jednak uparcie omijamy je szerokim łukiem, uważając za zbyt proste, egzotyczne lub wiejskie. Dziś wymienię te kasze, które naprawdę działają i wyjaśnię, w jaki sposób ich skład biochemiczny restartuje państwa wątrobę. Zacznijmy nasze dochodzenie od kaszy, którą nasi przodkowie nazywali złotym ziarnem, a my niesłusznie o niej zapomnieliśmy, zamieniając na modne musli. Mowa o kaszy jaglanej. Ta skromna, jasnożółta kasza ma jedną unikalną właściwość, której nie posiada żadna inna kasza na świecie. Chodzi o to, że kasza jaglana to najpotężniejszy naturalny sorbent, zdolny do wiązania i usuwania z organizmu jonów metali ciężkich oraz, co najważniejsze, pozostałości antybiotyków i produktów rozpadu innych leków. Proszę się zastanowić. Za każdym razem, gdy przechodzą Państwo kurację, w Państwa wątrobie osadza się toksyczny ślad. Te chemiczne metabolity latami zatruwają organ, nie pozwalając mu się zregenerować. Kasza jaglana działa jak delikatna gąbka. Wchłania te chemiczne śmieci nie tylko w jelitach, ale także pomaga komórkom wątroby oczyścić się z nagromadzonych toksyn. Dlatego talerz kaszy jaglanej po chorobie lub zażyciu leków to nie tylko jedzenie, to obowiązkowa procedura detoksu, przepisana przez samą naturę. Ale oczyszczenie wątroby to dopiero połowa sukcesu. Trzeba ją odbudować. Dosłownie od nowa zrekonstruować uszkodzone obszary. I tu kasza jaglana ponownie wysuwa się na pierwszy plan. Wielu błędnie uważa ją za zwykłą kaszę węglowodanową, ale w rzeczywistości kasza jaglana to najbogatsze źródło białka roślinnego, które przyswaja się znacznie łatwiej niż ciężkie mięso. A białko to cegiełki, z których zbudowane jest wszystko, co żyje. Komórki naszej wątroby, hepatocyty, stale się odnawiają. I do tego potrzebują wysokiej jakości materiału budowlanego, aminokwasów. Białko kaszy jaglanej dostarcza wątrobie pełen zestaw niezbędnych aminokwasów do regeneracji. Proszę sobie wyobrazić plac budowy, na którym robotnicy, enzymy, uprzątnęli wszystkie śmieci, toksyny, a teraz muszą załatać dziury w ścianie. Kasza jaglana dostarcza im idealną zaprawę. Zjadając talerz tej kaszy, nie tylko się Państwo najadają, ale dają wątrobie zasoby do samoleczenia. Zaczyna ona aktywnie łatać uszkodzone błony i budować nowe, zdrowe komórki w miejsce starych i zużytych.
A teraz weźmy nasze złote ziarno i połączmy je z królową ogrodu, z dynią. Kasza jaglana z dynią to nie jest stary przepis, to genialny wynalazek medyczny naszych przodków. To ten przypadek, kiedy jeden plus jeden równa się dziesięć. Dlaczego? Kasza jaglana czyści i buduje komórki, a dynia odpowiada za hydraulikę. Jest jednym z najlepszych naturalnych środków żółciopędnych. Jaskrawy pomarańczowy kolor dyni świadczy o wysokiej zawartości karotenoidów, które stymulują produkcję żółci i czynią ją bardziej płynną. Kiedy jedzą Państwo ten duet, dzieje się następująca rzecz. Kasza jaglana przygotowuje wątrobę do oczyszczenia, a dynia delikatnie naciska na pedał gazu, zmuszając pęcherzyk żółciowy do skurczu i przepłukiwania przewodów świeżą, płynną żółcią. To idealna profilaktyka zastoju, który prowadzi do powstawania piasku i kamieni. Razem pracują jak zgrany zespół. Jeden sprząta, drugi spłukuje. Nic dziwnego, że właśnie tę kaszę zawsze polecano osłabionym chorym w celu odzyskania sił i poprawy trawienia. Jeśli kasza jaglana to mądry uzdrowiciel z przeszłości, to następna kasza to prawdziwy superfood z przyszłości, który dopiero zaczyna wracać na nasze stoły po dziesięcioleciach zapomnienia. Proszę nie bać się nazwy, mowa będzie o jadalnych, w pełni legalnych i niezwykle pożytecznych konopiach. Kasza konopna, zwana dawniej siemieniotką, to nie jest zwykłe jedzenie. To najpotężniejszy naturalny środek przeciwzapalny, który mogą Państwo położyć na swoim talerzu. W czym tkwi jej wyjątkowość? Główny sekret konopi kryje się w idealnej, wręcz wzorcowej równowadze niezbędnych kwasów tłuszczowych omega trzy i omega sześć. Współczesna dietetyka udowodniła, ich stosunek w konopiach jeden do trzech jest złotym standardem, dokładnie takim, jaki nasz organizm postrzega nie jako pokarm, a jako lekarstwo. Dlaczego jest to tak niezwykle ważne właśnie dla wątroby? Wyjaśnijmy to. Każde uszkodzenie wątroby, czy to cios tłustym jedzeniem, alkoholem czy wirusem, to przede wszystkim biochemiczny stan zapalny. Komórki hepatocyty wołają o pomoc, puchną, ich błony stają się przepuszczalne i przestają pełnić swoje funkcje. To jak wewnętrzny pożar, który powoli tli się latami. I właśnie tutaj kwasy omega odgrywają rolę dwóch różnych sił. Omega trzy to straż pożarna. Gaszą ten pożar na poziomie komórkowym, produkując substancje przeciwzapalne. A omega sześć, które w nadmiarze otrzymujemy z oleju słonecznikowego, wręcz przeciwnie, dolewają oliwy do ognia, nasilając stan zapalny. Kasza konopna zapewnia tę idealną równowagę, która nie tylko odżywia, ale systemowo leczy Państwa wątrobę od wewnątrz. Nie pozwala płomieniowi się rozprzestrzenić, dzień po dniu obniżając poziom przewlekłego stanu zapalnego, który jest zwiastunem zwłóknienia i marskości. Jest to znacznie skuteczniejsze niż połykanie kapsułek z tranem, ponieważ tutaj natura sama stworzyła idealną formułę.
Ale idealna równowaga tłuszczów to tylko wierzchołek góry lodowej. W nasionach konopi kryją się jeszcze dwa skarby, które czynią tę kaszę niezastąpioną dla całkowitego restartu organizmu. Pierwszy to chlorofil. Tak, ten sam zielony barwnik roślin, który odpowiada za fotosyntezę. Pod względem budowy cząsteczka chlorofilu jest niemal identyczna z cząsteczką hemoglobiny w naszej krwi. Kiedy jemy kaszę konopną, otrzymujemy płynne światło słoneczne. Chlorofil pomaga oczyszczać krew, nasycać ją tlenem i wiązać toksyny, zanim dotrą do wątroby. Dosłownie odciąża nasz główny filtr, dając mu chwilę wytchnienia i możliwość samoregeneracji. Drugi skarb to białko, ale nie byle jakie, a globularne. sześćdziesiąt pięć procent białka konopi to edestyna, która swoją strukturą bardzo przypomina globuliny osocza naszej krwi. A globuliny to podstawa naszych przeciwciał, naszej odporności. Spożywając kaszę konopną, dają Państwo układowi odpornościowemu gotowy, łatwo przyswajalny materiał do budowy obrońców, którzy pomagają wątrobie walczyć z wirusami i stanami zapalnymi. To podwójne uderzenie, oczyszczenie krwi i wzmocnienie odporności w jednym talerzu. A teraz przejdźmy od egzotyki do kaszy, która od dawna jest popularna na wschodzie, ale u nas wciąż pozostaje w cieniu. Mowa o kaszy bulgur. To nie jest po prostu łamana pszenica, jak wielu myśli. To ziarno, które przeszło obróbkę termiczną parą, a następnie zostało wysuszone i rozdrobnione. I właśnie ta technologia czyni ją prawdziwym napojem energetycznym dla naszej wątroby. Chodzi o to, że wątroba to gigantyczny zakład chemiczny, a do każdej reakcji, do neutralizacji każdej toksyny potrzebuje katalizatorów. Rolę tych katalizatorów odgrywają enzymy, a enzymy z kolei nie mogą działać bez witamin z grupy B. Kasza bulgur jest mistrzem pod względem zawartości właśnie tych witamin. B jeden, B sześć, B dziewięć. Dostarcza wątrobie pełen zestaw narzędzi niezbędnych do uruchomienia procesów detoksykacji. Bez witamin z grupy B wątroba po prostu stanie. Nie będzie w stanie rozłożyć ani alkoholu, ani tłuszczów, ani leków. Dlatego bulgur to nie tylko jedzenie, to ta sama energia, która pozwala państwa głównemu filtrowi pracować na pełnych obrotach, bez zakłóceń. Ale zapewnienie wątrobie paliwa to tylko jedna strona medalu. Druga to nieprzeciążanie jej bezsensowną pracą. I tu bulgur znowu pokazuje się z najlepszej strony, zwłaszcza w porównaniu z kaszami zapychaczami, takimi jak manna czy biały ryż. W czym tkwi różnica? Kasza manna to czysty, szybki węglowodan. Zjedli państwo, cukier we krwi wystrzelił jak rakieta.
Gdzie organizm ma podziać ten nadmiar energii? Wysyła go prosto do wątroby z poleceniem pilnie przetworzyć w tłuszcz. I wątroba zamiast czyścić krew, musi zajmować się syntezą kropelek tłuszczu, które osadzają się w jej własnych komórkach. Bulgur natomiast to wolny, złożony węglowodan. Dzięki swojej strukturze rozkłada się bardzo powoli, uwalniając energię stopniowo, bez gwałtownych skoków. Oznacza to, że poziom cukru we krwi pozostaje stabilny. Wątroba nie otrzymuje stresujących poleceń, nie musi pracować w trybie awaryjnym. Spokojnie zajmuje się swoimi podstawowymi obowiązkami, detoksykacją i regeneracją. Wybierając bulgur zamiast kaszy manny, nie tylko państwo jedzą, ale świadomie zdejmują z wątroby jedno z najcięższych i najbardziej bezsensownych obciążeń. Jeśli bulgur to idealny energetyk, dający wątrobie paliwo do pracy, to następna kasza jest głównym architektem i majstrem zdolnym odbudować budynek państwa wątroby nawet z ruin. Mowa będzie o komosie ryżowej, starożytnej roślinie pseudozbożowej, którą Inkowie nazywali złotym ziarnem i uważali za świętą. I to nie mistycyzm, a czysta biochemia. Główny skarb komosy ryżowej, który stawia ją o głowę wyżej od wszystkich innych kasz, to jej białko. Proszę sobie przypomnieć, aby zbudować dom, potrzebne są cegły, cement, zbrojenie. Jeśli brakuje choćby jednego elementu, budowa stanie. Dokładnie tak samo jest z naszą wątrobą. Do budowy nowych, zdrowych komórek potrzebuje dwudziestu aminokwasów. jedenaście z nich potrafi zsyntetyzować sama, a dziewięć niezbędnych musi otrzymywać z pożywieniem. Większość produktów roślinnych, ryż, pszenica, zawiera niekompletny zestaw tych cegieł, a komosa ryżowa to unikalny fenomen. Zawiera wszystkie dziewięć niezbędnych aminokwasów w idealnej proporcji. Oznacza to, że jej białko jest pełnowartościowe, jak białko mięsa, ryby czy jajka. Ale w przeciwieństwie do produktów zwierzęcych nie zawiera szkodliwego cholesterolu, ciężkich tłuszczów nasyconych i nie zakwasza organizmu. Dla osłabionej wątroby, której ciężko jest przetwarzać tłuszcze zwierzęce, to po prostu ratunek. Komosa ryżowa dostarcza na plac budowy państwa wątroby od razu cały komplet materiałów klasy premium. Organ otrzymuje idealny, łatwo przyswajalny materiał budowlany do totalnej regeneracji. Zaczyna aktywnie łatać dziury w błonach, syntetyzować kluczowe enzymy i budować młode, zdrowe hepatocyty w miejsce tych, które zostały zniszczone przez toksyny, tłuszcz czy wirusy. Komosa ryżowa to nie tylko jedzenie, to prawdziwa, intensywna terapia dla zmęczonego organu. Ale idealne białko to jeszcze nie wszystko. Komosa jest bogata w dwa mikroelementy, które dla wątroby są równie ważne jak powietrze. To magnez i fosfor. Przywykliśmy myśleć o magnezie jako o minerale spokoju dla układu nerwowego, ale dla wątroby jest on kluczem do energii. Każda komórka naszego ciała, w tym hepatocyt, działa na specjalnym paliwie, cząsteczkach A T P, Magnez to właśnie ten pierwiastek, który aktywuje te cząsteczki. Bez magnezu wątroba po prostu zasypia. Brakuje jej sił na skomplikowane procesy detoksykacji. Komosa ryżowa dostarcza tego energetyka w obfitej ilości. Fosfor zaś to drugi najważniejszy minerał w naszym ciele po wapniu. Wchodzi w skład fosfolipidów, cegiełek, z których zbudowane są błony wszystkich komórek. Mocna, zdrowa błona to ochrona komórki przed inwazją wirusów i toksyn. Komosa ryżowa, bogata w fosfor, pomaga wątrobie utrzymać integralność jej murów obronnych, czyniąc organ bardziej odpornym na wszelkie ataki z zewnątrz. Razem białko, magnez i fosfor z komosy tworzą najpotężniejszy kompleks regenerujący. A teraz przejdźmy od egzotycznych i dość drogich superfoods do naszej rodzimej, do bólu znanej i niestety niesłusznie zapomnianej klasyki, do kasz z jęczmienia, pełnoziarnistego pęczaku i jego łamanej siostry, kaszy jęczmiennej. Jeśli komosa ryżowa to elitarny architekt, to jęczmień to najlepszy i najtańszy serwis sprzątający dla państwa organizmu. W czym tkwi jego niezrównana siła? W kolosalnej, wręcz rekordowej ilości grubego, nierozpuszczalnego błonnika. Często nie doceniamy jego roli, goniąc za witaminami, ale dla zdrowia wątroby stan jelit to kwestia przetrwania. Lekarze nazywają to osią jelito-wątroba. Proszę sobie wyobrazić, wszystkie toksyny, produkty gnicia niestrawionego jedzenia, nadmiar cholesterolu, alergeny, wszystko to wchłania się przez ścianki jelit do krwi i w pierwszej kolejności trafia gdzie? Oczywiście do wątroby. Jeśli państwa jelita pracują leniwie i są zapchane odpadami, wątroba musi pracować z potrójnym, nieludzkim obciążeniem, dosłownie tonąc w nieustannym strumieniu trucizn. Kasza jęczmienna i pęczak działają jak twarda, ale sprawiedliwa szczotka. Ich grube włókna praktycznie się nie trawią, a przechodzą przez cały przewód pokarmowy, mechanicznie zeskrobując ze ścianek zastarzały śluz, wchłaniając toksyny i usuwając je z organizmu naturalną drogą. Dosłownie przechwytują trucizny w drodze, nie pozwalając im wchłonąć się do krwi. Każda porcja takiej kaszy to generalne porządki w piwnicy państwa ciała. Wybierając pęczak zamiast modnego detox smoothie, otrzymują państwo znacznie silniejszy efekt oczyszczający za grosze i radykalnie zmniejszają obciążenie wątroby, dając jej wreszcie szansę na swobodny oddech. Wielu z nas przywykło zaczynać dzień od owsianki, szczerze wierząc w jej słynne właściwości osłaniające. To nie jest złe. Ale dziś zaproponuję Państwu znacznie potężniejszą alternatywę, która działa nie tylko jako sorbent, ale jako kompleksowe lekarstwo dla całego układu pokarmowego. To kasza lniana ze świeżo zmielonego siemienia. Co się dzieje, gdy zalewają Państwo zmielony len ciepłą wodą?
W ciągu kilku minut zamienia się on w gęsty, lepki, leczniczy śluz. Ten śluz, trafiając do Państwa przewodu pokarmowego, tworzy cieniutką warstwę ochronną. Proszę sobie wyobrazić, że nakładają Państwo kojący balsam na podrażnioną skórę. Dokładnie tak samo śluz lniany otula zapalne ścianki żołądka i jelit, natychmiast łagodząc ból przy zapaleniu żołądka i jelita grubego. Jednocześnie ta lepka masa działa jak inteligentna pułapka, jak lep na muchy. Wszystkie toksyny, alergeny, produkty gnicia i metale ciężkie dosłownie przyklejają się do niej i są bezpiecznie usuwane z organizmu, nie zdążywszy wchłonąć się do krwi i uderzyć w wątrobę. To fizyczna, mechaniczna ochrona. Ale to tylko połowa jej niesamowitej mocy. W przeciwieństwie do owsianki, która jest głównie węglowodanem, len to najbogatsze roślinne źródło kwasów tłuszczowych omega trzy. Tych samych, które są główną bronią przeciwko stanom zapalnym. Oznacza to, że kasza lniana zadaje podwójny cios. Na zewnątrz, w jelitach, tworzy fizyczną barierę dla toksyn, a od wewnątrz, wchłaniając się do krwi, jej kwasy omega trzy celowo gaszą zapalne pożary w samej wątrobie. To idealne lecznicze śniadanie dla tych, którzy mają problemy nie tylko z wątrobą, ale z całym przewodem pokarmowym, od przełyku po jelita. A teraz, gdy znamy naszych bohaterów, muszę powiedzieć kilka słów o zdrajcach, o kaszach, które nie leczą, a kaleczą państwa wątrobę, choć udają dietetyczne jedzenie. Główni wrogowie to kasza manna i kasza z białego polerowanego ryżu. Dlaczego? Ponieważ to nie są kasze, a czysta, rafinowana skrobia. Puste kalorie. Nie ma w nich ani błonnika, ani witamin, ani zdrowych tłuszczów. Kiedy zjadają Państwo talerz kaszy manny, otrzymują Państwo natychmiastowy cios cukrowy. Poziom glukozy we krwi szybuje pod niebo. I wątroba otrzymuje pilny rozkaz. Alarm, utylizować nadmiar cukru. I co robi? Zamienia ten cukier w tłuszcz. Ten sam tłuszcz, który odkłada się w jej własnych komórkach, prowadząc do stłuszczenia wątroby. Oznacza to, że jedzą Państwo rzekomo lekką kaszę, a w rzeczywistości własnymi rękami zmuszają swoją wątrobę do tycia. Biały ryż działa dokładnie tak samo, a dodatkowo cementuje jelita, powodując zaparcia i zatrucie organizmu. Proszę zapamiętać, te dwie kasze nic nie dają wątrobie, a jedynie odbierają jej zdrowie i zasoby. I na zakończenie, ostatni, ale być może najważniejszy sekret. Mogą Państwo wybrać najzdrowszą kaszę, przygotować ją idealnie, ale jednym ruchem ręki zniweczyć całą jej wartość. Mówię o dodatkach. Naszym zwyczajem jest wrzucenie do gorącej kaszy sporego kawałka masła. Dla zdrowej osoby jest to dopuszczalne, ale dla osłabionej wątroby to ciężki cios. Tłuszcz zwierzęcy, zwłaszcza w połączeniu z węglowodanami, stanowi ogromne obciążenie dla organu, któremu i tak nie jest łatwo. Aby zamienić kaszę w prawdziwe lekarstwo, proszę zapomnieć o maśle. Państwa najlepszymi przyjaciółmi powinny stać się nierafinowane oleje roślinne tłoczone na zimno.
I tu działa zasada synergii, lecz podobne podobnym. Do kaszy lnianej proszę dodać łyżeczkę oleju lnianego, aby wzmocnić dawkę omega trzy. Do kaszy jaglanej z dynią łyżeczkę oleju z pestek dyni, który dodatkowo wspomoże pracę pęcherzyka żółciowego i pozbędzie się pasożytów. Do kaszy konopnej oleju konopnego, dla idealnej równowagi. Dodawajcie olej już na talerzu do lekko przestudzonej kaszy, aby nie zniszczyć temperaturą cennych kwasów tłuszczowych. To mały szczegół, który zamienia Państwa śniadanie ze zwykłego posiłku w potężny kompleks terapeutyczny. A więc, drodzy Państwo, teraz znacie prawdę. Ratunek dla Państwa wątroby nie znajduje się w drogim aptecznym opakowaniu, a w zwykłym słoiku z kaszą w Państwa kuchni. Kasza jaglana, komosa ryżowa, pęczak, len to nie jest tylko jedzenie. To biochemiczne narzędzia, zdolne do oczyszczania, odbudowy i ochrony Państwa najciężej pracującego organu. Ale co najważniejsze, słuchajcie siebie. Jeśli czują Państwo, że coś jest nie tak, nie leczcie się na własną rękę. Idźcie do lekarza, zróbcie U S G jamy brzusznej, wykonajcie biochemiczne badanie krwi. To proste, szybkie i może uratować Państwu życie. Jeśli ten materiał był dla Państwa pomocny, jeśli odkryli Państwo dla siebie nową kaszę, zostawcie łapkę w górę. W ten sposób zrozumiem, że moja praca jest potrzebna. Podzielcie się tym filmem z bliskimi, ponieważ zdrowie wątroby dotyczy każdego. I koniecznie zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić nowych sekretów długowieczności. Jedzcie mądrze, żyjcie świadomie i bądźcie zdrowi.